Wszyscy, którzy grali w Metal Gear Solid, pamiętają to. Walka z Psycho Mantisem, przeciwnikiem, który jest w stanie przewidywać ruchy głównego bohatera, ponieważ posiada telepatyczne moce. Legendarny sposób, żeby go pokonać, to oszustwo, podpięcie kontrolera do innego wejścia w konsoli, ucieczka przed szponami mentalnych sztuczek i przy okazji piękna metafora, bo okazuje się, że głównym bohaterem jest sam gracz. Cudownie. Ale to oszustwo jest tak naprawdę wpisane w scenariusz. Robimy to, co twórcy przewidzieli, prawda? Przeciwnik reaguje tak, jak twórcy przewidzieli. Niby kogoś oszukujemy, ale tak naprawdę nie ma nikogo, kto jest oszukiwany. Można więc powiedzieć, że to oszustwo w grze singleplayerowej samo w sobie jest pewnego rodzaju oszustwem, ale może zostawmy tę myśl na później. Ważniejszy jest fakt, że żeby faktycznie dokonać podstępu w grze wideo, potrzebujemy drugiego człowieka. No powiedzcie, czy jest jakaś większa satysfakcja niż zamienić się w <clears throat> krzesło, czy jakiś inny przedmiot w Dark Souls i patrzeć, jak nieświadomy niczego przeciwnik po prostu przebiega obok w poszukiwaniu nas? Oczywiście można coś takiego znaleźć w grach dla jednego gracza, na przykład w Hitmanie. Też się niby wtapiamy w otoczenie, też się przebieramy i ukrywamy naszą tożsamość, ale działa to tylko i wyłącznie ze względu na to, że no, gra jest tak zaprogramowana. Tutaj z kolei mamy ciekawą rzecz, bo to nie gra decyduje o tym, czy zostaniemy zauważeni, czy nie. Wszystko zależy od tego, czy ten drugi gracz nas zobaczy swoimi własnymi zmysłami. Ukrywając się, musimy więc faktycznie myśleć o tym, jak odbierze nas druga osoba, ale to i tak jest tylko detal. Istnieją gry w całości poświęcone sztuce manipulacji, podstępu i kłamstwa. Na przykład Trouble in Terrorist Town. W tej grze mamy grupę graczy i losowa część tej grupy to zdrajcy. Zdrajcy muszą pozbyć się reszty ekipy, która nie wie o tym, kto jest zdrajcą. Mogą rozmawiać ze sobą prywatnie i mogą też, a wręcz powinni, komunikować się z całą resztą ekipy. Słowa mają znaczenie, bo możemy odwracać uwagę od siebie i kierować podejrzenia na innych, ale tak samo ważne są nasze ruchy. Zdrajcy mają na przykład dostęp do specjalnego uzbrojenia, po którym łatwo można ich zidentyfikować, tak więc trzeba uważać, co się wyciąga i kiedy. Oczywiście najbardziej fascynującą rzeczą w tego rodzaju grze jest ta próba wtopienia się w otoczenie. Zdrajca wie, kim jest, ale wie też, że inni nie wiedzą. Tak więc musi się zachowywać w odpowiedni sposób, ale jednocześnie znaleźć czas na wykonanie tego swojego sekretnego planu. Niektóre gry stawiają jeszcze bardziej na ten element rozmowy oraz słów, jakich używamy, na przykład Town of Salem. Tutaj w zamian za brak elementu poruszania się po trójwymiarowej mapie jeszcze bardziej liczą się nasze relacje z innymi, to, co sobą reprezentujemy. Nasz los może być zadecydowany poprzez głosowanie, tak więc im więcej osób przekonamy na swoją korzyść, tym lepiej. Dodatkowo, jeśli na przykład gramy jako błazen, naszym celem jest śmierć, właśnie w wyniku głosowania. I nagle okazuje się, że musimy grać tak, żeby wydawało się, że jesteśmy tą winną osobą, która próbuje udawać niewinną osobę.
I gra zaczyna się robić coraz bardziej skomplikowana. W Hidden Agenda, czyli grze twórców Until Dawn, gracze razem głosują na decyzję, którą chcą, żeby podjęła postać. W trybie rywalizacji jednak pojawia się jeszcze dodatkowy element, czyli tytułowy ukryty cel, kiedy jeden z graczy ma w interesie skierowanie historii na konkretny tor, ale oczywiście nie może się z tym ujawnić. To, czy uda mu się subtelnie przekonać innych do odpowiedniej decyzji bez dawania znać, że właśnie próbuje to zrobić, zależy już tylko i wyłącznie od jego umiejętności. Z drugiej strony mamy właśnie tytuły, w których wcale nie trzeba dużo mówić, ale trzeba się odpowiednio zachowywać. I może to być na przykład Watch Dogs, kiedy pojawiamy się w świecie innego gracza i musimy go śledzić. Jako że wyglądamy jak zwykły N P C, emocje mogą być całkiem ciekawe, kiedy przestrzegamy prawa i staramy się nie rzucać w oczy pośrodku wszystkich innych postaci. No i oczywiście postać szpiega w Team Fortress dwa, no bo tu mamy przecież całą choreografię ruchów. Jako szpieg możemy przebierać się za przeciwników, ale żeby nie zostać wykrytym, musimy się odpowiednio zachowywać. Tak więc w którą stronę będziemy się patrzeć, w którą stronę będziemy iść. Możemy wtopić się w drużynę, ale prędzej czy później chcemy też przecież osiągnąć swój cel. A tym celem jest nóż w plecy. Myślę, że szczytowym osiągnięciem i komplementem dla szpiega jest ten moment, w którym medyk z drużyny przeciwnej zaczyna cię po prostu leczyć. W pewnym momencie jednak te wszystkie oszustwa przeciwko innym graczom zaczną się opierać na fakcie, że my wiemy, że oni wiedzą, że my wiemy. Może po prostu dam wam jakiś przykład. Sytuacją tego typu jest turniej C S G O, gdzie Swag rzuca w powietrze pistolet, a jego przeciwnik reaguje tak, jakby to był granat błyskowy i otwiera się na ogień. Oczywiście zabieg jest sprytny, jest zabawny, ale działa, między innymi dlatego, że gracz numer jeden ma podejrzenie, jak gracz numer dwa zachowa się w tej sytuacji. W końcu wie, że gra z kimś na swoim poziomie umiejętności. Podobne motywy moglibyśmy zaobserwować w bijatykach, gdzie na pewnym poziomie umiejętności gracze znają ruchy swoich przeciwników, wiedzą, czego się spodziewać i jakie reakcje mogą mieć miejsce. Zaczynają więc uwzględniać te elementy w swojej rozgrywce i mogą na przykład wykonać ruch dla zmyłki, wiedząc, że wywoła to jakąś określoną reakcję. To trochę jak blefowanie w pokerze. Blefujesz, bo zakładasz, że przeciwnik jest w jakiejś sytuacji podatny na ten blef, ale też dlatego, że wiesz, że on wie, że czasami blefujesz, ale nie zawsze, więc może się dać złapać. Wiecie, o co chodzi. Nie znaczy to jednak, że tylko człowiek może oszukać drugiego człowieka, bo może to też zrobić komputer. Algorytm analizujący rozdania pokerowe jest w stanie blefować z najlepszymi i wpuszczać ich w maliny, co jednak nie znaczy, że ten program rozumie, że oszukuje. Jego oszustwo, czyli na przykład stawianie pieniędzy ze słabymi kartami, jest po prostu ruchem, który wedle jego analizy i danych daje mu największą szansę na wygraną.
Nie zmienia to jednak faktu, że gracz po drugiej stronie wciąż może się poczuć oszukany, nawet jeśli komputer nie miał świadomej intencji oszukiwania. I to jest ciekawe na przykład w kontekście takiej gry wideo jak Spy Party. W tej produkcji jeden gracz stara się zachowywać jak N P C, wykonywać swoje zadania, a drugi jest snajperem, który musi tego gracza rozpoznać. To kolejna gra, w której musimy się odpowiednio poruszać, wykorzystywać nieuwagę naszego przeciwnika, ale co ciekawe, twórca tej gry rozważał ideę rozgrywki dla jednego gracza. Możemy sobie w miarę wyobrazić, jakby to było zaprogramować komputer, który wciela się w tę postać szpiega. W końcu całe założenie postaci szpiega to zachowywanie się jak komputer, tak więc prawdziwy komputer powinien być w tym całkiem dobry, wręcz za dobry i pewnie trzeba by mu wprowadzić parę niedoskonałości, żeby gracz miał szansę rozpoznać, że to jest ta postać. Gorzej, gdybyśmy chcieli pozwolić komputerowi sterować snajperem, czyli tą postacią, którą my musimy oszukać. Jakie sztuczki możemy wykorzystać? Czy komputer da się nabrać na to, na co nabrałby się człowiek? Oczywiście to też będzie musiało być w jakiś sposób symulowane, więc kluczowe jest zrobienie tego tak, żeby komputer nie wydawał się zbyt głupi, ale też nie zbyt mądry. Sam twórca Spy Party stwierdza, że prawdopodobnie najlepszym rozwiązaniem jest po prostu wprowadzenie wielu poziomów trudności i w ten sposób gracz będzie wiedział, czego się spodziewać. Ale wiadomo, że to i tak nie jest to samo, co zrobić w bambuko swojego mięsnego kolegę. Przykładów tego typu mentalnych zabaw jest oczywiście więcej. W karciance Chaos Reborn możemy rzucać iluzje, czyli karty, które wyglądają normalnie i zachowują się normalnie, oprócz jednej rzeczy. Gracz może dowolnie wskazać kartę i stwierdzić, że to jest iluzja, i jeśli trafi, iluzja natychmiast znika. Jeśli jednak nie, to tura jest stracona. W takich grach jak Metal Gear Online czy dayz mamy cały element ukrywania się przed innymi graczami, co zawsze jest ciekawe. W grach singlowych jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że komputer da się oszukać na konkretne sposoby. Przebywanie w cieniu, jakieś konkretne przebranie albo coś, cokolwiek na co gra reaguje w odpowiedni sposób. Tutaj, w tych grach multi, znów opieramy się na percepcji graczy. Może warto się ubrać w konkretny sposób, zakamuflować, położyć w trawie, używać przedmiotów wtedy, kiedy jakiś inny dźwięk nas maskuje, żeby nie dać się usłyszeć. Multiplayerowe skradanki pozwalają myśleć w ten nietypowy sposób, w którym widzimy świat gry takim, jakim on jest. I zadajemy sobie proste pytanie. Czy wyglądam na ukrytego? Czy gracze dadzą się oszukać, czy może nie? I to jest właśnie piękne. Chwila, tak sobie właśnie pomyślałem. Czy ja w tym materiale brzmię jakoś, jakbym miał perwersję na punkcie kłamania i manipulacji? To chyba nie zrobi dobrze na moją reputację. <laughs> Ale z drugiej strony i tak wszyscy wiedzą, że jak mówię, że będzie materiał w lipcu, to potem nie ma nic przez trzy miesiące. <laughs> Ale może z drugiej strony jednak jest coś. Hmm. Hmm. Tak czy siak, dzięki za uwagę i do usłyszenia.